Minęły już ponad 2 tygodnie od zamknięcia boisk i zawieszenia wszystkich treningów. Koronawirus jak na razie triumfuje nad rozgrywkami piłki nożnej, które na chwilę obecną nie wystartują przynajmniej do 26 kwietnia. Jeśli rozgrywki powróciłyby zgodnie z planowanym terminem, drużyny miałyby co nadrabiać. Przykładowo Victoria Ostrzeszów miałaby do rozegrania 7 zaległych spotkań. Pozostałe drużyny reprezentujące powiat ostrzeszowski nieco mniej, ale jak wiadomo, na tym poziomie żaden zawodnik nie jest w stanie utrzymać się z piłki, a to wiązałoby się z koniecznością wykorzystywania urlopów w ciągu tygodnia, tak żeby dokończyć ligę. Do Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej cały czas spływają pytania, co z awansami i spadkami. Martwią się drużyny, które po rozgrywkach jesiennych nie zapewniły sobie pewnego utrzymania. Zewka Kobyla Góra, LZS Doruchów, Lilia Mikstat. A także te, które mają jeszcze jakiekolwiek szanse na osiągnięcie tytułu mistrzowskiego. Powód? W najgorszym scenariuszu, w przypadku braku możliwości powrotu na boisko, rozgrywki będzie można uznać za zakończone, bo rozegrano już 50% spotkań.
Czekamy na rozwój sytuacji. Myślę, że za wcześnie jest jeszcze o tym, żeby mówić, w jaki sposób zostanie liga dokończona. Na dzisiaj to, co wiemy, że przerwa jest do 26 kwietnia, czyli jeszcze ponad miesiąc. Mamy na to, żeby się zastanowić, jak te rozgrywki mają zostać dokończone, czy będą w ogóle dokończone. Sytuacja w Polsce, na całym świecie bardzo dynamiczna jest, związana z rozwojem koronawirusa. Więc dzisiaj podejmowanie jakichkolwiek wiążących decyzji z mojej perspektywy jest za wcześnie. Musimy odczekać i zobaczyć po prostu to, co się będzie działo. Uważam, że powinniśmy dążyć oczywiście do jak najbardziej piłkarskiego rozwiązania, czyli żeby jak najwięcej rozegrać na boisku, jak najwięcej spotkań, żeby mogło się odbyć. Oczywiście wiemy o tym, że piłka amatorska ma swoje prawa, czyli granie w środku tygodnia, ciągłe granie w środku tygodnia jest praktycznie niemożliwe. Będziemy się zastanawiać od momentu, kiedy będziemy wiedzieli, że możemy wrócić na boisko. Znaczy troszkę wcześniej, ale jak gdyby wyznacznikiem będzie na przykład termin powrotu na boisko. Na pewno nikogo nie będziemy chcieli w żaden sposób skrzywdzić. Będziemy szukali rozwiązania, które będzie jak najbardziej rozsądne dla wszystkich w obecnych czasach.
Co rusz pojawiają się jednak pewne pomysły i scenariusze. Wiceprezes Polskiego Związku Piłki Nożnej i zarazem prezes piłki nożnej na Dolnym Śląsku Andrzej Padewski zaproponował pewną opcję dokończenia sezonu w trzeciej lidze i klasach niższych w sytuacji wznowienia rozgrywek w maju. Według jego propozycji tabelę należałoby dzielić na pół, tworząc grupę mistrzowską i grupę spadkową, w ramach których mecze rozgrywane byłyby systemem każdy z każdym, co spowodowałoby skrócenie rundy o połowę i granie tylko w weekendy. Gospodarzami meczów w takich grupach byłyby drużyny, które w rundzie jesiennej w poszczególnych meczach występowały w roli gościa. Co na to WZPN?
Ja jestem za najbardziej piłkarskim rozwiązaniem. Na dzisiaj mamy tak, że mamy 50% rozgrywek. Jeżeli nam się uda rozegrać jeszcze parę meczów i będzie to 70-80%, to te tabele będą bardziej adekwatne, będą więcej mogły nam powiedzieć, jak gdyby więcej też powiedzieć o tym, jak kluby się przygotowały do rundy rewanżowej, do rundy wiosennej. Więc im więcej spotkań, tym bardziej te tabele będą większą miały jakby wagę, wykładnią będą aktualnej formy czy całości większości sezonu. Jest to pewna opcja, która myślę, że będziemy dyskutowali, ale no cały czas mówię jedna rzecz. Podstawową rzeczą będzie decyzja i to decyzja nie tylko Polskiego Związku Piłki Nożnej, ale to jest też decyzja rządu, tak, czy samorządów, od kiedy będą obiekty otwarte, od kiedy będzie można grać. Więc dopiero zobaczymy, ile będziemy mieli czasu do 30 czerwca, a być może też zdecydujemy się w tej części może amatorskiej na przedłużenie trochę nawet rozgrywek, bo wydaje mi się, że nawet jak wrócimy do w miarę normalnego życia, do normalnego funkcjonowania, to początek lipca po całej tej sytuacji w Polsce nie będzie jeszcze takim okresem urlopowym, więc być może zagramy chwilę dłużej.
Prezesa cieszy fakt, że wszystkie wielkopolskie drużyny wzięły sobie do serca prośby o niespotykanie się na treningach w grupach. Ma również nadzieję, że rozgrywki w ligach powrócą w takim samym składzie i żadna drużyna się nie wycofa.
Pamiętajmy, że największym zagrożeniem, które ja tu widzę, to jest to, że samorządy pieniądze przeznaczyły na wykonanie odpowiednich zadań. I te zadania przez nierozegranie meczów, przez brak rozgrywek mogą zostać niewykorzystane, niezrealizowane i samorządy zwrócą się o zwrot pieniędzy. Pamiętajmy, że będą też w trudnych sytuacjach same szukając pieniędzy, szukając oszczędności, bo trochę świat przez ten czas może się zmienić. Nie chciałbym, żeby tak było, będziemy musieli się odnaleźć w nowych realiach, ale tutaj jest też taka być może rzecz, że do wielu klubach, kiedy trzeba będzie się zastanowić, przemyśleć to, w jaki sposób są wydawane pieniądze i na pewno czy one są wydawane w racjonalny sposób, bo odnosząc się do piłki amatorskiej, trzeba będzie dobrze przemyśleć to, czy nadal kluby stać na to, żeby gdzieś zawodnikom wypłacać za grę w piłkę amatorską, płacić jakiekolwiek pieniądze.
Warto dodać, że na czerwiec zaplanowano wybory władz w Poznaniu. Czy prezes podjął już decyzję o reelekcji?
Tak wystartuję. Uważam, że proces, który rozpoczęliśmy 4 lata temu, jeszcze nie jest zakończony. Możemy nadal udoskonalać funkcjonowanie Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej. Wiele rzeczy zostało zrobionych, ale widzę też jeszcze miejsca czy przestrzeni, w których możemy lepiej pracować, być lepsi i do tego będziemy dążyli.
Termin zebrania sprawozdawczo-wyborczego Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej wyznaczono na dzień 5 czerwca, jednak ten można przesunąć najpóźniej na 60 dni przed wyborami PZPN-u, czyli do drugiej połowy sierpnia. Jak zapewnił nas prezes Wojtala, obecnie są ważniejsze sprawy niż wybory władz.
Mamy jeszcze czas. No, decyzja, oczywiście mamy wyznaczony termin na 5 czerwca, na dzisiaj szykujemy się do tego terminu, ale mamy jeszcze też, musimy pamiętać, że W każdym momencie możemy te wybory przesunąć. Mamy czas do 60 dni przed wyborami PZPN-owskimi, czyli do 20 któregoś sierpnia, więc na razie spokojnie, jest na to czas, są ważniejsze rzeczy w tej chwili.
Na koniec naszej rozmowy sternik wielkopolskiej piłki skierował przesłanie do działaczy w terenie.
Kluby chciałbym, żeby przede wszystkim zachowały spokój, zadbały o to, co najważniejsze, czyli zdrowie zawodników, zdrowie trenerów, zdrowie dzieci, którymi się dzisiaj też wiele klubów w Wielkopolsce zajmuje. Na pewno będziemy szukali rozwiązań wspomagających kluby i czekamy na to, kiedy wszyscy będziemy mogli wrócić do normalności naszej piłkarskiej, a dzisiaj najważniejsze jest zdrowie każdego z nas.
O wszelkich zmianach, decyzjach władz PZPN-u i WZPN-u informować będziemy na bieżąco.